Dobra, siemaneczko, witajcie tutaj TMTHome i przez pierwszy odcinek z JasMC Skywarsy, tak. Tak, Skywarsy, żadne inne. W to lubię grać, to jest ProElo 3-2-0. 1-0 dla mnie, he. Dobra. Zenchantujemy kill off na efficiency, kurde. Ja cię widzę, ziomuś. Szkoda, że łuku nie mam. O nie, o nie. On kill off. <laughs> Ja się czuję, jakbym nie nagrywał. No chodź. Masz. <laughs> Masz, łap. Ale enchant to ja zabiorę. Widziałem, że masz perełkę. Pucytafle. Myślał, że ja nie widzę. No właśnie, i mnie na dwa hity zdjął z drewnianego miecza. No to powodzenia. Powodzenia mu życzę. To sobie pójdziemy tu i wybierzemy arenkę. Tam jest wolna. Zdążę, będę Spidermanem, nie będę. Dobra. Pójdziemy na następną pucetaflę. Jest tu jakiś restart. O, a, dołączyłem. Ninja. Kupiłem sobie ninja i tera. Jak mi tera jakieś słabe itemy z tych skrzynek dropną, no to nie będzie źle. Bo wtedy perełki pójdą na marne. A tak to będę już miał 2 kile. Dobra. To jest mój tekstur pack, mój fajny, wręcz zajebisty. Będziecie mieli w opisie, ale nie wiem, czy będziecie. Zajrzyjcie do opisu, to będzie tam TXT. Może będzie czekał na was. Tego to nikt nie wie. Dobra, Jezus Maria, dawaj 9, 8, 7, 6, 5, 1, 0, 3, 2, 1, tup.
No i to się rozumieć. No i to rozumiem. Dobra. Dwóch zabiłem. Tak, dwóch. Buty jakieś tam miałem, to miałem. Diaksowa klata, a spodenki jakieś nie mam. Dobra. Ja bym chętnie go zepchał. Świetnie zleciał. On nie ma kontra mnie. Jak on przegra ze mną. Tak nie ma wata, żeby on wygrał. Dobra, protection 1. Protection 1. No, co? Co? <laughs> Widzieliście to? Widzieliście to? Może to przyjmie na klatę, a może i nie. Ale to było szczyt chamstwa nad chamstwem. On perfidnie przede mną lognął. Stał przede mną i lognął. Tam się ktoś buduje. Albo budował. No, budował. A to mój, dobry. On został jeszcze i ktoś. Tylko nie wiem, gdzie on jest. On gdzieś tu jest. Tam na górze. Kurde. A ziomuś przekichany. Myślisz, że mnie wystraszysz? Ja mam takie sposoby na takich jełopów. No i do widzenia. Pana tu nie prosiliśmy. Wygrałem. Ale prościzna. Ach, Chryste. No po prostu prościzna. Nie ma nic innego.
No, pucy tafle, pucy tafle. Pucy tafle, ale dobra, my już się będziemy żegnać. Dzięki, że byliście, subujcie, lajkujcie, oczywiście komentujcie. Na razie, cześć.